Dindon, dindon, dindon. Motoha do mnie dzwoni. Moshi, moshi! Jestem gotowa na ramen. Zaraz tam pójdę, także do zobaczenia za chwilę. A to w porządku, powinniśmy też już iść. O, cześć, to tutaj.
はい。
Wygląda na to, że Kano jeszcze tutaj nie ma.
臨時休業って って張り 紙が出てるんだけど、ここ
A ten znak mówi, że jest tymczasowo zamknięte? Myślisz, że jesteśmy we właściwym miejscu? A co jeżeli to on to prowadził? Albo jego rodzice? Albo coś takiego?
店は ないし、
Próbowałam sprawdzić, żeby się upewnić, ale nie ma innych sklepów o takiej nazwie.
グルメサイト や評価 も異様に低いんだよね、ここ。
I wygląda też na to, że ma dziwnie okropne recenzje.
って、なんか覚 えがあるよ うな。
Heritage Kitchen? Czuję, że wcześniej gdzieś to słyszałam. Tak myślałam.
揃ってるな。
O, jesteście. O, Kano, byłeś w środku?
中にいたんだ。
知り合いの店なんだ。入りなよ。
Tak, znam właściciela. To chodźcie. Jaka szycha! Tego zna, tamtego zna, tu był, tu pracował? Ile on ma lat? czterdzieści? Jaki fifarafa? Chyba dobre, co? Zyskaliśmy pyszny posiłek.
おいしい。
O Jezu, jakie to jest dobre!
私、一心不乱に食べちゃっ
To jedzenie było pyszne, całym sercem i duszą. Och, było przepyszne. O, cała przyjemność po mojej stronie.
お前らの笑顔見てっと。
A widząc radość na twarzach z jedzenia mojej zupy, cieszę się, że podjęłam ten wysiłek. Jego?
カノン 君 が作ったの？
Czekaj, to ty to zrobiłeś?
お店 の 人じゃなくて？
A nie ktoś z restauracji?
ああ、まだま だ俺も修行中だよ。
A, mam na myśli, wciąż trenuję. To on! Jakiego ty masz skilla?
あの頃の圧勝券だし、これ これ、この味が食べ たかった。
Twoja zupa smakuje dokładnie tak jak w kuchni zwycięskiej, tylko to jest ten smak, którego ja chciałam. Poczekaj.
でもよね、なんで圧勝券の味がするんだろう。
Ale to jest Heritage Kitchen, prawda? Dlaczego ta zupa smakuje dokładnie tak samo jak w kuchni zwycięstwa?
やっぱ荒い。鋭いな。
Naprawdę masz bystre poczucie smaku, Arai.
その通りだ。件 はこのトライした店でよ。
Bo Victory Kitchen w Shinjuku... A, to jest jakiś taki sklep też jakby z tej samej rodziny. To jest ta sama gałąź sklepów jakby, ta sama sieć. Heritage Kitchen.
ことは、こ こ が本店なんだ。
A, więc jakby ten sklep jest oryginałem.
な、こっち は中華屋だけど、こだわりのラーメンがで、昔 弟子入りが殺到してな。
Tak, zgadza się. To chińska restauracja, ale jej znany ramen przyniósł wielu młodych szefów kuchni, którzy teraz chcą trenować.
で、若いやつに修行 の場をって粋なこ このおやっさんが圧 勝券を開いたんだ。
A, to wszystko już wiemy. Tak więc właściciel postanowił otworzyć kuchnię tą Victory Kitchen. Jako rodzaj szkolenia dla początkujących szefów kuchni. Ej, to w sumie genialny pomysł.
そうだ。
Wow, to właściciel musi być naprawdę pasjonatem gotowania.
熱 い人なんだね、店長さん。
お、そんな 俺 もこ の味に惚れて。
O tak, byłem zdumiony, kiedy po raz pierwszy wypróbowałam ten ramen.
No cześć! Witam młodzieży! Yamagoshi-san?
お二人さん、ゆっくりしてってね。
O, witajcie! Wy dwoje. Czujcie się jak w domu.
大寝 てなって。
Ej, wszystko w porządku? Naprawdę powinieneś odpoczywać.
今はおそれに、お前が珍しく 友 達連れてきてん。
Nie, czuję się dobrze. Niecodziennie widzę, że przenosisz tutaj swoich przyjaciół, wiesz.
挨 拶くらいさせ。
Przynajmniej chcę powiedzieć cześć.
ところで君、スマホはチャットや ってる
No, a więc gdzie mieszkacie wy dwoje? A, właśnie, wysyłacie sobie jakieś maile? Me, me, maile? Nie, czekaj, es em esy? E, e, słucham? <laughs> O, d, d, o czym ty mówisz? O no już, relaksuj się, już, już.
ねえ若 いのは今こうやって 番号交換。
W dzisiejszych czasach młodzi ludzie wymieniają masę tych różnych sygnałów, takich sygnałowych i tak dalej, prawda? Tak, dziadek, wysyłamy es em esy. <laughs> Dziadek, już ich nikt nie używa.
足りねえ。
A, to przepraszam.
シンはいいや、不 器 用なところもある。
Shun jest naprawdę świetnym dzieckiem, ale jest trochę nieśmiały, jeżeli chodzi o jakąkolwiek socjalizację.
なんか困って連絡してくれよな。
Jeżeli kiedykolwiek potrzebujecie czegoś, to po prostu dajcie mi znak. No już przestań, przestań. O, jesteś taki zabawny.
面 白い大将さんだね。
Równie dobrze możemy się wymienić numerami.
じ ゃあ せっかくだから。
O! <laughs> Wymieniliśmy liczby z Yamagoshim. No tak. Wymieniliśmy się numerami telefonu.
味の方、口には。
O, więc co myślisz o smaku? Jest w porządku? Pasuje twoje gusta?
美味しかっ たです。
Tak, jest przepyszne, naprawdę brakowało mi tego smaku.
この味 が食べたかったんですよ。私って いうか、素材の味が引き立って る っていうかね。
A smak płatków bonito po prostu uderza cię tak BAM! To trochę wydobywa smak wszystkich innych składników, prawda? Mógłbym to jeść codziennie. Oho, widzisz?
よかったじゃねえか。
Mówiłem ci! To świetna robota!
いや。
Nie, ja, ale...
いや、この香りだ。
Wiem, co powiesz. A ja mam pytanie, a ktoś wytłumaczy, że nie możemy mieć równych wiórów? A wy macie równe wióry? <laughs> O, naprawdę jesteś mistrzem.
まねえな。そ。
お 友達を 送っ たら、
O, w porządku, rzucę okiem na twoją technikę. Potem jak pożegnasz swoich przyjaciół, to możemy pójść poćwiczyć w kuchni. Ojej.
山越さん、
Ojej, ty, ty, Yamagoshi-san?
んな体じゃ無理。今 は 寝てねえと。
Nie masz się dobrze, potrzebujesz odpoczynku. Albo... O, nie mogę spać po tym, jak, jak Miyazawa przyszedł.
さっ き 宮沢 の野郎が、
Miyazawa był tutaj?
バイトの連中やめちま っ
Przestraszył cały personel w tym lokalu.
おかげで明日も休業だ。
Teraz nie mogę prowadzić sklepu.
今後も どう なる。
I nie wiem, co się nawet stanie z tym miejscem.
俺はただ裏切 らね え味を出し てえだけなんだけ
A chciałem dać tylko ludziom taki autentyczny smak.
おやっさ
O.
ん。を家に 送っていくよ。
Muszę tu posprzątać i pomóc, zanim wrócę do domu.
今 日はありがと
Także dzięki wam za dzisiaj.
こち らこそごちそ うさま。
O nie, nie, to my dziękujemy za jedzenie, było niesamowite.
す ごく美味しかったよ。
Życz wszystkiego co najlepsze, Yamagoshi-san.
う。な。
Tak, pewnie, dzięki. Do zobaczenia. Jeju, w jakim on jest kiepskim stanie.
山越さん大
Czy uważasz, że Yamagoshi-san, czy wszystko z nim w porządku? Trochę się martwię.
それに言ってた けど、何のことだろう。
I ten cholerny Miyazawa? Jak myślisz, o co chodzi?
取られているな。
Jest skradziony? O, Lufel, byłeś taki cichy i dobrze wychowany.
さっきは 静かに しててくれたね。偉いぞ。
Dobry chłopiec. O, poczekaj, ale to, ale to jest skradzione?
今、取られて い るって言った？
Co zostało skradzione?
ああ、感じる。
Mogę tutaj wyczuć ślady wykorzystanego pożądania.
残りが、つまり、次のパレのお店が何か 関係が あるってこと？
Jeśli tak jest, to to oznacza, że następny pałac jest związany ze sklepem? Ruferu? O, to ten! O, to wy dwoje.
君た ちは。
お、確か、圧 勝軒の店長さんですよね。
O, jesteś szefem kuchni w Victory Kitchen, prawda?
あ、お 店に来てくれたお客 さんの。
O, tak, przyszłaś do sklepu pewnego dnia. Tak bardzo mi przykro z tego powodu, co się stało.
先 日は、すみません。
No już, już, spokojnie, to zdarza się. Nie, nie, to nie problem, naprawdę.
返金 もしてもらいましたし、頭を下げる ようなことじゃ。
Dostaliśmy też zwrot. To nie ma za co więcej przepraszać.
とんでもない。
Nie bądźmy głupi. Jesteśmy dłużni klientom naszego sklepu, dokładnie takim jak ty.
宮沢いつは。
Ale odkąd zaangażował się Miyazawa... Uhu!
こやつらのことを 深く知っていそうだな。
Ten facet wydaje się wiedzieć bardzo dużo o tym, co się dzieje między sklepem a Miyazawą.
欲望を奪われる。
I wygląda na to, że jego nadzieja również jest skradziona.
一 度話を聞いてみるのもいいかもしれん。
Chyba powinniśmy wysłuchać tego, co ma do powiedzenia. Nawiasem mówiąc, w oparciu o te mundury, jak sądzę, wybieracie się do Kokatsu, prawda?
その制服、枯渇だ。圧勝券にも枯渇。
Mamy też pracę na pół etatu, jeżeli chodzi o Victory Kitchen.
いや、性 格もう やめてるけど。
Ale cóż, myślę, że nie popracuję już tam technicznie.
あのくん の友達なんです。
Właściwie jesteśmy przyjaciółmi Kano. Czy mógłbyś nam powiedzieć, co się z nim stało?
その 話聞 かせ て もらえませんか？
か。ってことは、シン
Kano? A masz na myśli, że jesteście przyjaciółmi Shuna, tak?
このトライ券は店でね。
Aritake Kitchen to sklep mojego mistrza. A, rozumiem.
今日の昼寝日で酷 評 を したと聞いて、心 配になって見に 来たんだよ。
Martwiłem się po tym, jak Miyazawa spisał to miejsce w telewizji i przyszedłem sprawdzić, co u niego.
宮沢、この 間店に来てたグル メ タレントの 宮沢ひるむですか？
Miyazawa, masz na myśli tego mężczyznę, który przyszedł do twojego sklepu pewnego dnia? Ten taki celebryta, od krytyk kulinarny i tak dalej?
そう。
Tak.
あいつ、目をつけた店 に
Gdy ten facet wyruszy do jakiegoś sklepu, po przeglądzie daje mu recenzję i bardzo często usuwa to miejsce.
ぶった切るなんて目立 つようにいるね。嘘であろ うが、視聴者 はそれを、客は
Niezależnie od tego, czy jego krytyki są ważne, czy są sfabrykowane. Jego słowo to jest jakby słowo większości. I klienci po prostu przestają przychodzić. Naprawdę?
もちろん、
Po prostu on może ukraść później prawa do tego sklepu po zniszczeniu czyjejś działalności. A czyli to tak działało!
わざわざ店の評判を味に 介入して、 リニューアル オープンと いう手口でね。
Rujnuje reputację sklepu, psuje smak ich potraw, a potem ponownie otwiera nowy sklep.
あ、変わってたんだ。
Dlatego kuchnia zwycięzca smakuje zupełnie inaczej niż ta wcześniej.
君 が感じた通り、今の 圧勝券 の出し、ひ どい安物を使わされ、
Tak, zgadza się. I nasz nowy bulion jest wykonany z tandetnych składników. Boże, jak ja mu współczuję! A dlaczego tego nie ujawnisz?
だないは ずですよ。
Tak, założę się, że gdyby to wszystko wyszło na jaw, to co robi, to społeczeństwo zjadłoby go żywcem. To nie jest takie proste.
公表したところで信じない。
Nawet gdybym ujawnił, to i tak nikt by w to nie uwierzył.
宮沢 は公式に認 定されたファントムだし、
Poza tym Miyazawa jest teraz takim wielkim zagrożeniem dla wszystkich.
飲食業があって、将棋には証拠が出 な いように裏で 手も回してるんだ。
Ma kontakty z branżą żywności, w show biznesie, które wykonują umowy z tyłu, aby zapobiec wydostaniu się różnych dowodów, informacji i różnych innych zeznań.
逆に圧倒的な影響力、閉店。
Więc wbrew przytłaczającego wpływu Miyazawy, to i tak i tak sklep musiałby się zamknąć. Ale musi być coś, co możemy zrobić.
宮沢に頼み込め。
Moglibyśmy błagać Miyazawę o wycofanie tych recenzji, ale to oznaczałoby, że...
いや、これは君たちに。
Nie. Nie powinienem zajmować waszej głowy takimi rzeczami. Przepraszam, naprawdę nie martwcie się o to.
でも、ど宮 沢が足 に目をつけたんです。
Ale dlaczego Miyazawa przede wszystkim postawił swój wzrok na Victory Kitchen? Nie mam pojęcia.
なぜあいつに目、そ こはわか らない。
Nie wiem, co się stało, że akurat zwrócił uwagę na to miejsce.
ただ、自 分のせいだと思ってし まっているみたい。
Ale wiem, że Shun obwinia się za to. Ale on nawet widać, że on jest takim ociekającym złem skurwysynem. A Kano się obwinia?
宮沢が最初
Po raz pierwszy Miyazawa przybył, aby przejrzeć nasz sklep. To Shun tam pracował.
に、宮沢がうちのこだわり、怒った 俊が 奴に水をぶっかけちまってな。
Miyazawa zaczął naśmiewać się z naszego charakterystycznego bulionu. A Shun się zdenerwował i wylał mu zupę na twarz. Ojej! A więc to o to chodzi. Ojej, naprawdę? Nie wiem, czy to był powód, ale po tym jak Miyazawa dał nam straszne recenzje, od tego czasu sklep cierpi.
そ の後、宮 沢 は圧勝券を酷評し、店は 窮地 に追い込まれた。
O, lepiej trzymać nerwy na wodzy, no. Ale proszę, nie zrozumcie mnie źle.
俊 は何も 悪くない。
Nie sądzę, żeby Shun zrobił coś złego.
むしろ、つけられた俺た ちこそ動かなきゃいけなかったんだ。
Miyazawa obraził naszą dumę jako profesjonalnych szefów kuchni. Powinniśmy być tymi, którzy za nim staną.
俊はなかった 俺たちの代 わりに行動し てくれたんだよ。
A biedny Shun wiedział, że nie mogliśmy działać i po prostu stanęło na niego w tym miejscu.
思います。
Nic nie zrobiliście?
よ かっ たら、
On sam was bronił? Myślę, że Kano wciąż jest w środku i powinieneś z nim o tym porozmawiać.
いや、今日は帰るよ。
Nie, ja powinienem już iść.
あいつ、あ、み んなに 迷 惑をかけたって。
Shun był dla siebie bardzo surowy od tego czasu i uważa, że spowodował wszystkim kłopoty w sklepie.
俺が俊にかも しれ な いからさ。
Jeżeli teraz z nim porozmawiam, to może poczuć się jeszcze bardziej winny, a nie chcę przykładać do tego jeszcze więcej ręki.
マサ
Masa-san. W każdym razie, przepraszam, że to wszystko musicie denerwować.
へよかったら 来て。今後も俊と仲良く してやって くれ。
Mam nadzieję, że wy dwoje będziecie dobrymi przyjaciółmi dla Shuna. Ojej.
やはり、この店に関わ る人間たちはいるな。
Tak jak myślałem. Ludzie, którzy mają jakąś formę połączenia z tym sklepem, po prostu mają nadzieję. Yamagoshi-san i Masa-san i Kano i prawdopodobnie ktoś związany ze sklepem jest władcą następnego pałacu.
カナオくんも。店に関わ る者の中、パレ スの主が いる可能性が、確 信 が欲しくもある。
Wróćmy jutro i zbadajmy obszar wokół tego sklepu.
明日。
Chciałbym potwierdzić moje podejrzenia. Ale lipa. Yesterday, today, tomorrow.
おはよう。
Tomoko! O Jezu, jak dobrze cię widzieć. O, dzień dobry.
Hmm, czy czujesz się dobrze?
うん。今日か ら登校 できるように な ったの。
O, e, tak, mogę ponownie iść do szkoły. I zaczynam od dzisiaj.
さになって るよね。
Martwię się, że wszyscy w szkole prawdopodobnie będą o mnie rozmawiali.
私の こと。線路に落ちて大怪我した。
Zostałam zaatakowana przez tego gościa z metra, Kuichiego. I spadłam na tory, później kończąc w szpitalu. Nie zrobiłaś nic złego. O, racja, dzięki.
ありがとう。
Ba, jeszcze dodatkowo obroniłaś Closer. Po incydencie wszystko się rozpadło.
元葉との夢、部活のみんなにも迷惑ちゃ ったこと とか。
Marzenia Motohy i ja bardzo się podzieliłyśmy. Wiele przeszłyśmy przez tę drużynę baseballową.
私だけが 取 り柄だったのに、好き なくなっちゃ ってない。
Baseball był jedyną rzeczą, w której byłam dobra, a teraz to też zniknęło. I naprawdę nie wiedziałam, co ze sobą zrobić.
っていうか、生き ようとする 気力もなく なってたんだけど、
Przez to na jakiś czas straciłam swoją silną wolę. Ale Motoha przeszła ze mną przez to wszystko.
ずっと、いっぱい励まって。
I bardzo mnie pocieszyła i zachęcała mnie. Opowiedziała mi też o tobie.
病院にお見舞いにも 来てくれた ん だってね。
I powiedziała, że przyszedłeś do mnie do szpitala. Dziękuję ci za to.
それで、父 が捕まっ たことを教えて も らった後にね、私、生き たいって、心 の奥底から元気が湧いてきた気がした。
A potem, kiedy przekazała wiadomości o złapaniu Koichiego, nagle pomyślałam, że ja chcę żyć. I to było tak, jakby energia rosła w moim sercu. Cieszę się, że mogliśmy jej pomóc. No jest taka kochana. Może usłyszenie wiadomości o Koichim było dokładnie tym, czego potrzebowałam.
単 純だよね、私。
Chyba jestem łatwa do uszczęśliwienia.
わ しら が次のエ リアを開い た
Jestem pewien, że zmiana serca była czynnikiem, ale, ale prawdopodobnie to też spowodowało jakby rozebranie tego całego obszaru w Mementosie.
欲望、少 しずつ 希望を 抱き出している のかもしれん。
Ludzie, którzy nie mogli liczyć się ze swoimi pragnieniami, powoli zaczynają znowu chwytać nadzieję. Jesteś naprawdę bardzo odważna. O, tak myślisz? To miło z twojej strony.
でもありがとう。
A prawda jest taka, że bałam się przyjechać dzisiaj na stację.
本 当はね、駅に来るの 大丈夫そう。
Ale zobaczenie ci tutaj pomaga i cieszę się, że znowu mogę pójść do szkoły.
ま た 学校に行けるようになっ
Puściła nam oczko nawet! Pociąg zaraz będzie. Proszę czekać za żółtą linią. Hi. O, przepraszam. I nie chciałam ci zagadywać. Pociąg nadchodzi, więc porozmawiamy później, dobrze? To nie jest tak, że wy możecie pojechać jednym tym samym pociągiem? Dobra. No cześć. Życie studenta jest zdecydowanie nie dla mnie.
で、メ メント スに行ってみる？
Więc jaki mamy dzisiaj plan? Czy powinniśmy iść do Mementosa? Ho, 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 ho.
次のパレスのあるトライ県 に関わりがある。
Następny władca pałacu prawdopodobnie ma jakiś związek z Heritage Kitchen.
もう一度 トライ県に思
Musimy złożyć temu miejscu kolejną wizytę.
休業だよね。
O, dzisiaj zamknięte. Mam nadzieję, że Yamagoshi ma się dobrze.
山 越さん、大丈 夫かな？匂う。
Pachnie.
え、私？
O, nie ma mowy, naprawdę?
き、今日だか らかな。
O, dzisiaj trochę się spociłam na siłowni.
思いのこ と ではない。
<laughs> Nie, nie chodzi o twój zapach, tylko wyczuwam takie słabnące pragnienie w sklepie.
から欲望が 奪われている気配を感じるのだ。
O, wewnątrz. A, okej, okej.
訪ねてみよう。だが、警 戒はしておけよ。
Spoko, nie śmierdzisz. Sprawdźmy to. Ale same ostrzeżenia przed konfrontacją z Koichim obowiązują też tutaj, więc bądźcie czujni.
O!
あとはそのハンコをト ンと。
Mówiłem ci. Wszystko, co musisz zrobić, to umieścić swoje imię na tym małym kawałku papieru. I gotowe. Ach. Nie, nie mogę tego zrobić.
この店もに は 渡せん。
Nie oddam ci tego sklepu, ani mojej kuchni.
またもう いい加減覚悟。
O, po prostu nieustannie harujesz z tą samą starą melodią, prawda? Ale dosyć tego tańca, Yamagoshi. Czas zaśpiewać nową piosenkę. O, przepraszam, mamy dzisiaj zamknięte.
君たちは
O, o, to wy!
なんだい君は。
Huh? Jesteśmy teraz w trakcie poważnej działalności. Miyazawa? Dlaczego ty tu jesteś?
マネージャー、出てっても ら って。
Menadżerze, czy możesz eskortować te dzieciaki do drzwi?
何？
Jak śmiesz?
彼らは大事な客だ。
To moi cenni klienci.
お前らこそ 帰れ。
To ty jesteś tym, który powinien odejść. Że przepraszam?
そんなこと言っていいのかな？
Czy naprawdę chcesz się bawić w taką grę?
この ままだと店潰 れ ちゃ うよ。
Twój sklep jest na krawędzi upadku, wiesz?
でしょ？
Twoje zdrowie też nie jest takie jak kiedyś.
もう圧勝権のまさ 話もついてるしさ。
Jestem już na etapie rozmów z Masakunem w Victory Kitchen.
あ、役所に ハ ンコ押せばいいの。
Wszystko, co musisz zrobić, to podpisać tę umowę i przekazać mi własność.
店の権利、そうしたら 盛り上げ て全 国チェーンに してあげるからさ。
W moich rękach twój ukochany mały sklep stanie się rozwijającą sensacją w łańcuchu tych wszystkich cudownych restauracji w całym kraju.
ふざけるな。それはつまり偽物 を客に提供するってことだろう。
Wystarczy! Chcesz karmić moich klientów kłamstwami. Nigdy tego nie dostaniesz. Ja... E...
ほら、そ んな体調で無理しない方がい い って。
O, już, już, spokojnie, spokojnie. Ktoś w swoim stanie nie powinien tak reagować.
ここさんとの思 い出のお店 なん でしょ？
Byłeś właścicielem tego sklepu ze zmarłą żoną, prawda?
こ のままな くなっ ちゃうよりいいんじゃないの？
Czy naprawdę chcesz patrzeć na to wszystko? Ale to jest skurwysyn, po prostu.
頭ないじゃない。
Pozwoliłbyś, aby twoje jedyne wspomnienia jej i tej restauracji prześlizgnęło się przez twoje palce? Przez coś tak drobiazgowego jak autentyczny smak? Nie znasz pierwszej rzeczy o... <gasps> Karetka jakaś? Cokolwiek?
無理するか。
Ojej, on naprawdę to przez...
そ このお嬢さん、救急車でも呼んであげてよ。
Och, on naprawdę przesadził. Ej, tam, dziewczyno, zadzwoń po karetkę pogotowia, prawda? A ty nie możesz ruszyć dupy? Nie masz prawa się odzywać. O, <gasps> ty śmieciu!
はい、これで契約成立。
Okej, umowa podpisana. Nie możesz tego zrobić.
君だ。
O, teraz ty? Właśnie widziałeś, jak skończył Yamagoshi-san.
おやっさん。
O, Yamaguchi. Miyazawa. O! <gasps> O mae! Ty draniu! Co mu zrobiłeś? O, ja, ja nic nie zrobiłem. Puść, puść, co? Ude- uderzysz mnie? Shion, Shion, przestań.
おやっさん。
Weź, bo zaraz cię nagra albo cokolwiek takiego. Ej, menadżerze, masz to, prawda? Ty śmieciu!
グルメタ
Gwałtowny dzieciak atakuje krytyka celebrytę.
お先真っ暗だね。
Jeśli opublikuję ten film, to jesteś skończony. Twoja przyszłość, wszystko jest stracone.
彼の単の。
Polecam więc zamilknąć. I ty? I on. Ty potworze. On próbuje cię zniszczyć. Nie daj mu tego, czego chce. Ja wiem, przepraszam. Przepraszam, znowu to zrobiłem. Tak jak ostatnim razem. Pogarszam sytuację, przepraszam.
迷惑な。
Nie zrobiłeś nic złego, Shion.
そういうところは
A w rzeczywistości ja bardzo lubię tą twoją stronę.
愚直で、もう本 気で向き合う姿勢がよ。
Tępe, proste, trochę szorstkie wokół krawędzi. Z taką determinacją do gotowania. Mm.
忘れんなよ、笑顔にすることが俺たち 料 理人の誇りだ。
Nigdy o tym nie zapominaj. Uśmiechający się klient przynosi nam największą dumę szefa kuchni.
その信念。
Proszę, nigdy nie odwracaj się od tego. Tatku!
ああ、このドラマみたいなお涙動画。
Oho, bracie, wystarczy tych łez i melodramatów.
やだやだ、僕が 悪者みたいじゃん。
Robisz ze mnie takiego złego chłopa. Jesteś skończonym chujem! O, zamknij mordę!
だね。
Dobrze!
若いのっ てみんなこうなの？
Ojej, ojej, wystarczy młodzieży w tych, w tych dzisiejszych czasach, oni są tacy bezczelni.
僕なんかよ りよっぽどハンサムに。
I to mówią, że ja jestem zagrożeniem. Dobrze, Rudy, dobrze!
いいこと 思いついて、
O, to mam pomysł. O, ty, Shunkun, prawda?
君にあげよう。
Chciałbyś, żebym dał ci szansę do walki? Co?
味
Zdecydujmy się na walkę z jedzeniem. Shingeki no Soma? <laughs> Co jest? Bitwa na jedzenie?
と味、僕 の個人動画知らない？
Tak, walka z jedzeniem. To seria wideo na moim kanale, nie słyszałaś o tym?
挑戦うならせれば挑戦者の勝ち。
Zawodnik gotuje, a jeżeli oszukuje moje kubki smakowe, to deklaruję go jako zwycięzcę.
もし僕 はトライ 権と圧勝権を引いてあげよう。
Jeżeli przypadkiem uda ci się wygrać, przestanę iść do twoich małych, cennych sklepików, okej? Okay? Że co?
あ、自信がなければないよ。
On będzie kantował! Ale jeśli naprawdę jesteś taki niepewny, to nie musisz konkurować.
こ のまま店が僕のものになるだけだ。
Jestem bardziej niż szczęśliwy, biorąc ten sklep tutaj i teraz.
さあ、どうする？
To co, jak będzie? Ta gra i tak będzie sfałszowana?
おい、目つ けは 良くな いんじゃない？
Ej, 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 ej!
実試合 も あるんだ。
Nie mów tego tak łatwo. Wcześniej zdarzały mi się przegrane.
つまり、可 能 性だっ て ゼロじゃない。
Oznacza to, że nawet masz szansę wygrać. Więc co, Shukun, co powiesz na to? Jesteś w tym?
どう？
Zrobię to.
受けて 立 ってやるよ。
No nie no, błagam. Chcesz walczyć? Proszę bardzo.
よく言った。
No i to jest duch walki.
じ ゃあ、気取りなんか。
W porządku, ogłoszę datę na moim kanale.
詳細は、く れぐ れも 逃げないよう にね、少年。
Więc miej oko na szczegóły i staraj się nie być taki jak wcześniej, dzieciaku.
加納君、救急車来たよ。
Kano, karetka już jest. Tak czy inaczej, do zobaczenia, Shunkun. Ale to jest potwór. Miyazawa, już ostemplowałeś umowę.
契約書に判は押したのに、なんでわざわ ざアジファイト なんて。
To po co zawracać sobie głowę wyzywaniem tego dziecka w walce na jedzenie? Bo ten bachor wgryzł mi się w dupę, krzycząc prawdziwe i autentyczne. W ten sposób możemy go zniszczyć i zamknąć go na dobre.
動い た方が後々うる さくなくいい。それに、いや、
A jeżeli udupić go online, to w końcu będę mógł zdobyć zastępcę, którego szukałem.
穴埋め。穴埋め？
Jak to, wymienić?
お前は知らなくていい。
Ale nie musisz tego wiedzieć.
戻ったらこかっ た んだからね。
Teraz mam do zrobienia wideo ogłoszenie.
Potwór.
救急が 付き添ってくれたよ。
Jeden z sąsiadów poszedł z nim i pojechał z nim w karetce.
うん、出たみたいだし、き っと 大丈夫。
O, okej. Wygląda na to, że jego oddech wrócił do normy. Jestem pewna, że wszystko będzie w porządku.
というか、久能くん、カド。
I Kano, neri wspomniał, że robisz bitwę na jedzenie. Ach.
あれ、揉めたことが ある 料理 人が挑戦して、
Właściwie widziałam ten program wcześniej. Miyazawa konkuruje z szefami kuchni, którzy zakwestionowali swoje recenzje.
結局、評されて、揉めた件も宮が正しかった ことになってた。
W końcu przegrywają albo zdobywają super recenzje i tak to wygląda. Jakby Miyazawa miał rację przez cały ten czas.
しか 新 チャ ン ネ ルだよ。
I to nie jest tak, że to jest telewizja na żywo.
宮沢が ど うにでも 編集でき るし、罠だよ、絶対。
To jest jego własny kanał, więc on może zrobić materiał tak jak chce. To musi być jakaś pułapka.
ま、
Tak, prawdopodobnie masz rację. Ale nie mam żadnej innej opcji.
で もや、中には見もあるって話だ。
Najwyraźniej Miyazawa coś stracił wcześniej.
少 しでも可能性があるなら、受けるしか。
Więc jeżeli oznacza to, że mam jakąkolwiek najmniejszą szansę na odzyskanie sklepu, to muszę podjąć to ryzyko.
宮沢が負けた。
Miyazawa przegrywa we własnej grze?
そ れも結局裏の 話だし。
Nie wiem, to musi być coś bardzo podejrzanego. Nie możemy mu zaufać. No właśnie.
あ、宮沢が圧勝味を安 物に変えたって。
A może po prostu to upublicznimy? Poinformujemy wszystkich, że Miyazawa sabotował smak w Victory Kitchen tanimi składnikami.
あいつ、表したと ころでうま いことごまかされる。
Wiesz, jaki to ma wpływ. Po drugie, coś, o czym my mówimy. Po prostu zakręci trochę kłamstw i oszukanie wszystkich.
宮それ を言わせな い 限り、無理な。
Nikt nie uwierzy w to, że to jest prawda. Chyba że prosto z ust tej szychy. Okej, powiedzmy, że uda ci się wygrać tę jakby walkę na przepisy. I skąd wiemy, że Miyazawa po prostu nie będzie oszukiwał? Wątpię, żeby kontynuował swoją obietnicę. On nie odpuści temu sklepowi.
また一 人恥さらすだけで、おやっ さんや証 券のみんなに 迷惑もかからね
Ale nawet gdybym przegrał, był, byłbym po prostu głupim dzieckiem, który był głupcem. Nie spowoduje żadnych kłopotów dla taty ani personelu.
え。泥をかぶるのが俺だけ。
Oj, Kano.
もういいだろう。
Ale naprawdę nie martw się o mnie.
これ 以 上関わると、
Bo widzę, że się angażujesz.
お前たちも宮 沢に敵 視 されるかも。
Miyazawa również może przyjść po was.
あとは俺一人でなん、俺には関わらないでくれ。
Zrobię to samodzielnie. Tylko proszę, nie zaplątaj się w mój bałagan. Strasznie mi go szkoda.
ほぼ間違いなく、の 主 は宮沢博夢だろう。
Mm. Nie ma co do tego wątpliwości. Następnym władcą pałacu musi być Miyazawa.
渡来県に利 己的な欲望を満たしているの は宮沢のみ。
To jest jedyny, który wykorzystuje sytuację Heritage Kitchen, aby spełnić własne, własne samolubne pragnienia.
奴に関わったも
Ludzie złapani w jego sidła, a nawet klienci, mogą też mieć skradzione pragnienia.
そう、味が落ちたラーメ ンを食べても、宮沢のに流されて、みんな何も思わなくなって。
Masz rację. Wszyscy są ciągnięci opinią Miyazawy, pomimo oczywistego spadku jakości. A personel nie może nic zrobić, jedynie cierpieć w ciszy.
うん。そう はもうわかるな。
To prawda, i pamiętasz, co się dzieje z osobą, gdy cały czas ich nadzieja zostaje skradziona, prawda? Odsłonimy jego złe czyny. Tak, musimy odzyskać ich pragnienia i sprawić, aby Miyazawa wyznał swoje zbrodnie.
宮沢 の口から罪を告白させ るしかないね。よし、今度こ そ宮沢のパレスを見つける。
W porządku, idziemy do Mementosa. Jestem pewien, że teraz będziemy w stanie znaleźć pałac Miyazawy.
だが 十分に 準備 してから 向かうとしよう。
I pamiętajcie, że wchodzimy do nowego obszaru. To oznacza, że mogą być tam silniejsi wrogowie. Upewnijmy się, że mamy wszystko, czego potrzebujemy przed kontynuowaniem całej misji.